Matko Boża Kalwaryjska, króluj nam, by nas nigdy nie zwyciężył żaden kłam. W naszych sercach, w naszych domach i rodzinach bądź Maryjo zawsze z nami, bądź przy nas. Matko Boża Kalwaryjska, wspomóż nas i do serca Twego czule przytul nas. Matko Boża Kalwaryjska, Matko nasza, miłosierdzie Twego Syna nam upraszaj.
Stoimy przed kopią cudownego obrazu Matki Bożej Kalwaryjskiej, bardzo wierną kopią wykonaną przez krakowskiego artystę malarza Mirosława Karpowicza, bez wotywnych sukienek. Może zdziwić wszystkich, którzy patrzą na ten obraz, że tak właśnie wygląda Matka Boża Kalwaryjska, ale właśnie ta kopia odzwierciedla niesamowite przesłanie i treść obrazu. Tę tajemnicę zjednoczenia matki z synem i syna z matką, co choćby odzwierciedla ten wspaniały gest, kiedy Pan Jezus obejmuje swoją mamę za szyję i drugą rączką trzyma się tego woalu, który spływa z jej ramion. Owo przytulenie się do matki jest dowodem bezpieczeństwa, jakie Dzieciątko Jezus czuje, znajdując się tuż przy swojej mamie. Historia cudownego obrazu Matki Bożej Kalwaryjskiej sięga początku siedemnastego wieku.
Fakt historyczny dotyczy przyniesienia obrazu Matki Bożej Płaczącej, bo tak nazwany jest obraz Matki Bożej Kalwaryjskiej, a konkretnie dnia piątego maja roku tysiąc sześćset czterdziestego pierwszego, kiedy to właściciel obrazu, Stanisław z Brzezia Paszkowski, zauważył na policzkach Matki Bożej krwawe łzy. Ten obraz, wykonany według obrazu Matki Bożej Myślenickiej, znajdował się w prywatnej kaplicy Stanisława z Brzezia Paszkowskiego, gdzie on codziennie wraz ze swoją żoną i rodziną zanosił modły do Boga przez wstawiennictwo Matki Bożej. Fakt ten sprawił, iż zasięgnął rady proboszcza w Marcyporębie, który polecił, by obraz został podarowany przez niego, przyniesiony właśnie do wspomnianej parafii w Marcyporębie. Opatrzność jednak zechciała inaczej, jak podają źródła klasztorne związane z historią cudownego obrazu, podczas gdy wyszedł ze swego domu i zmierzał do parafii w Marcyporębie, rozpętała się burza. Fakt ten sprawił, że pogubił drogę i znalazł się przed klasztorem Bernardynów w Kalwarii Zebrzydowskiej. Odczytał tę interwencję nieba jako znak, aby obraz właśnie trafił na to święte miejsce. Trzeba bowiem zaznaczyć, że sanktuarium w Kalwarii Zebrzydowskiej od początku było ufundowane przez Mikołaja Zebrzydowskiego jako sanktuarium pasyjne, sławiące mękę pańską. I jedynym akcentem maryjnym w tym sanktuarium była srebrna figura Matki Bożej w otoczeniu aniołów, która jest główną patronką bazyliki i której ta figura znajduje się właśnie w głównym ołtarzu. Można więc powiedzieć, że fakt znalezienia się w Kalwarii cudownego obrazu jest jak gdyby dopowiedzeniem Bożej Opatrzności tych intencji, które towarzyszyły Mikołajowi Zebrzydowskiemu i połączenia owych tajemnic matki syna i syna z matką, o których wspomina święty Jan Paweł drugi. Maryja płacząca także nad męką syna, ale, tak, ale również nad losem swych dzieci. Obraz znajdował się przez kilkanaście lat dokładnie w tym miejscu, w którym się znajdujemy, w trzeciej zakrystii klasztoru. Albowiem biskup krakowski Jakub Zadzik powołał specjalną komisję, która miała zbadać autentyczność krwawych łez, a także zbadać cuda, które wierni zgłaszali, przybywając na to święte miejsce, albowiem sława cudownego obrazu rozprzestrzeniała się na poblis-, pobliskie miejscowości. I tutaj właśnie w trzeciej zakrystii, w miejscu, gdzie dziś znajduje się kopia obrazu, ten obraz przez kilkanaście lat się znajdował, aż do roku tysiąc sześćset sześćdziesiątego siódmego, kiedy wnuk Mikołaja Zebrzydowskiego, Michał, wybudował specjalnie dla tego obrazu kaplicę, w której do dnia dzisiejszego obraz się znajduje.
Matko, przed Twoim obrazem, może już ostatnim razem, może Cię już nie zobaczę, pozwól, niech się dziś wypłaczę. Może Cię już nie zobaczę, pozwól, niech się dziś wypłaczę.
Od początku, jak wspomniałem, towarzyszyły obecności obrazu na Kalwarii łaski i cuda. Wierni przybywając tutaj polecali swoje sprawy, swoje troski opiece Matki Bożej i ona je wysłuchiwała. Świadczą o tym zarówno wota, które znajdują się do dnia dzisiejszego na ścianach kaplicy cudownego obrazu, jak również na korytarzach klasztornych. Świadczy także fakt, iż właściwie od początku czyniono starania o to, by obraz został ukoronowany papieskimi koronami. Niestety sytuacja naszej ojczyzny, naszego kraju, rozbiory sprawiły, że mogła się ona dokonać dopiero piętnastego sierpnia tysiąc osiemset osiemdziesiątego siódmego roku, kiedy biskup krakowski Albin Dunajewski, późniejszy kardynał, przy obecności blisko dwustu tysięcy wiernych nałożył na skronie Dzieciątka Jezus i Matki Bożej papieskie diademy. Koronacja sprawiła, iż obraz stał się jeszcze bardziej sławny i pielgrzymi jeszcze liczniej zaczęli przybywać na Kalwarię. Poza tym ten akcent maryjny kalwaryjskiego sanktuarium wyrażony jest także w dróżkach kalwaryjskich. Pielgrzymi, którzy tutaj przybywają, rozpamiętując mękę pańską, obchodzą dróżki Pana Jezusa, ale jednocześnie mogą również odprawić dróżki Matki Bożej, dzielące się na trzy części: procesję boleści, stację boleści, stację zaśnięcia Matki Bożej i stację wniebowzięcia.
Z góry Kalwaryjskiej rozlega się dzwon. Z góry Kalwaryjskiej rozlega się dzwon. Pójdźcie tu, pątnicy, wszystkich wzywa On.
O jak wielką żałość miała. O jak wielką żałość miała. Ja w imię Boże.
Najwspanialej teologię Kalwarii odczytał największy spośród kalwaryjskich pielgrzymów, święty Jan Paweł drugi. Przybywał na Kalwarię od najmłodszych lat, najpierw ze swoim tatą, potem jako student, jako kapłan, jako biskup, a szczególnie często jako kardynał metropolita krakowski, kiedy przewodniczył głównym uroczystościom, jakie na Kalwarii miały miejsce.
Pragnieniem tej samej chwały.
Floriana w Żywcu, asysta z parafii świętej Anny z Zakrzowa, asysta z parafii Przemienienia Pańskiego. Ich rodzinę. Trwa cały czas procesja zaśnięcia Matki Bożej. Zmierza w kierunku grobu Matki Bożej. Poszczególne orkiestry grają marsze żałobne. W tym momencie również niebo daje znać o sobie. Ufamy, że to są tylko właśnie też i dźwięki, które niebo wydaje.
Na tym miejscu świętym łaski pragniemy. Śliczna, śliczna, jak różany kwiat, Matko Kalwaryjska, niech Cię wielbi świat. Śliczna, śliczna, jak różany kwiat, Matko Kalwaryjska, niech Cię wielbi świat. Przybądź nam z pomocą w każdej potrzebie, tu na tym padole, po śmierci w niebie. Śliczna, śliczna, jak różany kwiat, Matko Kalwaryjska, niech Cię wielbi świat. Śliczna, śliczna, jak różany kwiat, Matko Kalwaryjska, niech Cię wielbi świat.
Albowiem w czasie każdego roku to sanktuarium nawiedza ponad dwa miliony wiernych z całego świata.